Dzień dobry. Witam. Witam Cię bardzo cieplutko. Kochanie, chcę zadać Ci pytanie. Czy po prostu wiesz, kim jesteś? Kim jesteś? Co stwarza Ciebie? Część z Was, może Ty również, powiesz, jestem człowiekiem, jestem istotą, jestem stworzeniem Bożym, jestem dzieckiem Bożym, jestem sobą, jestem. No właśnie, jestem. A zastanowiłeś się, zastanowiłaś się kiedyś nad tym głębiej. Kim jesteś naprawdę? Wiele ludzi dywaguje, rozważa, rozmyśla, stwarza koncepty nad tą, nazwijmy się, teorią. Kim jestem? Kim jestem naprawdę? Czy można jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie? Czy bycie sobą oznacza stuprocentowe bycie swoją świadomością, jaźnią, ciałem, duchem? Zastanawiałeś się, zastanawiałaś nad tym pewnie wielokrotnie. Więc teraz chcę Ci powiedzieć, ewentualnie uświadomić Ciebie, że tak naprawdę nie ma jednoznacznego określenia na Ciebie. Dlaczego? Bo możesz powiedzieć, jestem człowiekiem. I to się zgadza. Możesz powiedzieć, jestem duszą. I to również jest prawda. Jestem istotą, istotą wcieloną. To również się zgadza. Jestem. Jestem. Tak niewiele, a wiele. Po prostu jestem. I wiesz co? Uważam, że najbardziej określa cię miłość. Miłość, która jest nieskończona. Nie ma ograniczeń, barier.
Nie ma rzeczy, która może ją zatrzymać. Miłość, ogromna fala wylewająca się z Twojego serca. I zastanów się chwilę nad tym, czy Twoja osobowość, Twój charakter, czy to jesteś Ty? Czy to jesteś Ty prawdziwy? Czy Twoje ciało, które w tej fizyczności się zmienia, czy to jesteś Ty? Czy to jesteś Ty prawdziwy? Czy Twoje rozumowanie, Twoje myśli, Twoje koncepty, Twoje uwagi, spostrzeżenia, doświadczenia, rozum, umysł, czy to jesteś Ty? Czy to jesteś Ty prawdziwy? A Twoje serce, które bije i nadaje rytm stały temu życiu, czy to jesteś Ty, zharmonizowany z tym wszechświatem i światem doczesnym? Czy to jesteś Ty? Mam w pamięci pewne pytanie. Gdy byłam dzieckiem i chodziłam do podstawówki, przekochana pani Ania zadała kiedyś klasie pytanie. Ja miałam chyba około 10 lat, a pani Ania być może 30, może 40, może gdzieś pomiędzy. I zadała pytanie, czy ja jestem dla was stara? A my wszystkie dzieci uznałyśmy jednogłośnie, że tak, pani Ania jest stara. I wiesz co? Zapamiętałam to. I pamiętam wciąż. Bo zobacz, w twoim życiu, jak to się zmienia. Gdy jesteś dzieckiem, inaczej postrzegasz ludzi i świat, i wszystkie istoty chodzące po świecie, istniejące. Potem jesteś młodzieżą, starszym, a potem w pewnym momencie będziesz lub już jesteś dorosłym lub w średnim czy w starszym wieku. I zobacz, jak to się zmienia. Zobacz, zmieniło się twoje ciało.
Zmienił się twój charakter. Ukształtowały cię twoje doświadczenia, twoje punkty widzenia, osoby, które na swojej drodze spotkałeś. Zmieniło się wiele. Więc kim jesteś naprawdę? Tym zmiennym, ze zmiennym charakterem, z postrzeganiem, z doświadczeniem, dojrzały bardziej, już nie działający być może tak instynktownie, jak kiedyś za młodu. Kim jesteś naprawdę? Co ciebie określa? Czy twoje myśli, osądy, oceny, spostrzeżenia, twoje własne i innych ludzi? A może twój wygląd, twój imidż, twoja moda? Bo ubierając się, malując i przedstawiając swoją sylwetkę w ten, a nie w inny sposób, też jesteś kimś. Pięknym, brzydkim, grubym, małym, nieogolonym, z brzydką twarzą lub z piękną fryzurą. Każdy cię jakoś postrzega i widzi. Niektórzy mówią ci to prosto w oczy. Ty masz lustro, więc też się postrzegasz w jakiś sposób. Ale czy to jesteś ty? Czy to jesteś ty prawdziwy? Mówią, że oczy są zwierciadłem duszy. Czyli co? Dusza patrzy, dusza czuje, dusza nadaje. Dusza cię informuje, ale sednem tego wszystkiego jest, że dusza pragnie, abyś ją odczuł, abyś się zjednoczył, abyś ty był duszą. Ale to jest koncept ziemski, bo w momencie, kiedy to się dzieje, to ty już praktycznie o tym nie wiesz. Stajesz się jednością, stajesz się jednią, stajesz się nią, jesteś nią, tą duszą, którą teraz postrzegasz jako coś w tobie lub że to jest tobą. Ale że żyjesz w świecie fizycznym, nie możesz zapomnieć, że masz ciało. Mimo woli, nawet jeżeli nie chcesz. Dbasz o nie. Myjesz, czeszesz, karmisz. Robisz wszystko, aby było mu dobrze, a jednocześnie tobie. Otaczasz się kwiatami, pięknymi przedmiotami, dobrymi ludźmi, takimi, jakich pragniesz.
Czasami jest to niezależne od ciebie. Czasami spotykasz ludzi nie do końca przyjaznych tobie, ale to twoje doświadczenia. Może tak chciałeś, może tego pragniesz. Sumując to wszystko, tak naprawdę cokolwiek teraz powiesz, jakkolwiek siebie określisz, to nigdy, przenigdy nie będzie prawda. To będzie zawsze jakiś punkt widzenia, jakiś osąd, jakaś ocena, jakieś spostrzeżenie. A kim jesteś? Kim jesteś naprawdę? Nie możesz tego wyrazić na głos. Możesz porównywać, możesz domniemywać, możesz czuć lub wiedzieć, że już to się stało. Ale ten moment, ten błysk, to światło, które się rozleje po tobie, odczuwalne przez to ciało, ta jednia, to jest ułamek sekundy. W tym życiu możesz to poczuć i dążysz do tego, jak każdy. Przebudzasz się, dostrzegasz coraz więcej. I wtedy też zauważasz, że nie do końca pasujesz na tym świecie, ale jest jedna rada. Możesz tak żyć, aby odczuwać radość, miłość, szczęście, aby to, co się dzieje na zewnątrz, wpływało pozytywnie i korzystnie na ciebie, na twoje ciało. Możesz się rozrastać, możesz emanować dobrocią, miłością dla każdego. Możesz czuć piękno tego świata. I kim jesteś? Teraz pewnie już masz chaos w głowie, bo to twoje myśli tam szaleją gdzieś, podążają za uwagą, może ciałem, może duszą, może sercem, może istotą. Kim jesteś? Poczuj to. Po prostu poczuj to. A teraz do znudzenia być może, a być może pierwszy raz to usłyszysz. Proszę, zagłęb się, zagłęb się w tą książkę Biała Wieszczbiarka. To jest opowieść o dziewczynie i o duszy i tym wielkim odczuwaniu i poczujesz. Poczujesz, jeżeli wytrwasz do końca tej książki. Poczujesz, kim jesteś naprawdę.
Pozdrawiam serdecznie, życząc Tobie, kimkolwiek jesteś, wiele pięknego, cudownego i dobrego w tym życiu. Pozdrawiam, Gosia Król, Kolorowy Horyzont.